Witam serdecznie na moim kanale. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić bardzo ciekawą hortensję, mało spotykaną, hortensję Great Star Le Vasterival. Ta sadzonka, którą tu widzicie, rośnie u mnie już trzeci sezon i pozyskana jest z samodzielnej sadzonki, którą ukorzeniłem. Rośnie ona w dość głębokim cieniu. Powinna mieć jednak więcej słońca. W ubiegłym roku pięknie kwitła i miała dosyć duże kwiatki, z tym, że tej lato akurat po prostu zbyt tego słońca po prostu nie ma i te kwiatki ma dosyć dużo mniejsze. Osiąga ona nawet 2,5 metra i potrzebuje bardzo dużo miejsca. W granicach mniej więcej 2 metry na 2, bo dosyć mocno się z latami rozrasta. Kwiatki są naprawdę o, można powiedzieć, zapachu wanilii. Bardzo ładny egzemplarz. Pokażę Wam również 18-letnią tą hortensję, którą mam posadzoną w innym miejscu, ale naprawdę jest bardzo ważna uwagi. Tutaj mamy hortensję Le Vasterival 18-letnią, która jest wiosną przycinana na wysokość 80 cm, a mimo tego osiąga dość znaczną wysokość, prawie że 2 metry, ale naprawdę jest godna polecenia ze względu na jej kwiatki. Ten egzemplarz naprawdę ma bardzo duże te płatki, takie czterolistkowe i prezentuje się naprawdę wspaniale. Piękny zapach. Jest naprawdę godne polecenia.